Zawsze wrócę do ciebie i chociaż dzieli nas milion spraw, ja zawsze wybiorę ciebie. Sami pod gołym niebem tańczmy, sami na mina e.
Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku na G cztery Skins. Pamiętajcie, że z kodem Kosior macie plus pięć do wpłaty oraz darmową skrzynkę Milspeka. Dzisiejsze saldo, jakie mamy, to pięć tysięcy złotych, więc mamy potężną naprawdę tutaj sumę. Klasycznie otworzymy sobie skrzyneczkę Milspeka, zobaczmy, co tym razem nam da. Uwaga, uwaga. I skaucik. Skaucik warty ile? Złoty szesnaście, więc fajnie, wpisujcie kod Kosior i otwieracie sobie skrzyneczki. Zaczniemy sobie od fajnej, jakiejś luźnej bitwy. E, mianowicie otworzymy sobie niebieskie skinki. Tak, tak zrobimy. Otworzymy sobie niebieskie skinki, otworzymy sobie fioletowe, e, różowe. Gdzie są różowe? Tu chyba za szesnaście, tak, za piętnaście. Różowe sobie otworzymy i otworzymy sobie czerwoniutkie, czyli kowerta. I zobaczymy, co jest w stanie nam dać każdy kolor, y, tak naprawdę, jaki możemy dostać do skina. Oczywiście jest kosa, ale odpuścimy póki, póki co sobie koskę. Więc zobaczmy, co jest w stanie nam dać, e, że tak powiem, od najgorszej jakości skina do najwyższej, tak? Może tak naprawdę sam Milspec może tutaj dać ciekawie, tak? Bo jedenaście złotych mi raz dało. A nawet kiedyś jakiś mój widz, e, zgarnął tego maga za siedemset. Więc, e, bardzo, bardzo przyjemny drop, można faktycznie nawet za złoty sześćdziesiąt tutaj zgarnąć. E, no i co? No sprawdzimy. No tutaj już ładnie poleciał Jerry. E, drogi widzu, na samym początku też chciałbym wspomnieć, abyście po-, polubili ten film oraz zostawili komentarz. E, będę bardzo za to wdzięczny, tak? E, póki co tak idzie słabiutko mi, no, on tutaj ładnie wydropi te trzy złote, to bardzo duża przewaga jak na sam początek, ale mi dropi jedenaście złotych, więc tak naprawdę już nawet na to nie patrzę, nawet nie patrzę się za siebie. Jerry gdzieś tam daleko już jest za mną, e, więc myślę, że tak naprawdę i tak może się odrobić zaraz z tego restricta, ale ładnie mi emeczkę, emeczkę dało za jedenaście złotych, okej, okej. Tutaj A W P, pięknie, dziewięć złotych. Więc mamy tak naprawdę już z dwóch skrzynek dwie dychy, więc bardzo dobrze idzie. Oby tak dalej, oby tak dalej. Tutaj C Z, ona słabiutko tania jest. Ale zobaczmy, co to w ogóle jest najdroższego. Nigdy nie patrzyłem. Clock Fade, okej, okej, ale to jest raczej mała szansa na to wydropię prędzej. Pink the Depat by mi wyleciał, okej, no dobra, w porządku, w porządku. Chyba kiedyś mi ten wyleciał U S P za sto czterdzieści trzy złote. Może dzisiaj by się to powtórzyło, chociaż raczej powątpiewam w to. Tutaj ładnie, dyszkę kolejna, super. Jerry już naprawdę może mieć problemy. Oj, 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 trzydzieści pięć złotych mu dało. No to jednak, jednak teraz ja mam problemy. Jednak ja mam teraz problemy.
Bo tak naprawdę tu ja mam trzy dychy z tych, tych, tych najdroższych skinów. Oj, mi tutaj też trzy dyszki spadły. Dobrze, dobrze. Tu mi jeszcze A W P, Mortis, super, super. Jeszcze, żeby coś tutaj dało. Super, pięknie. Bloodsport. Tutaj najdroższy item, ile warty? siedem tysięcy Hot Rod. Ale Case Hardened też może wydropić. No to ładnie, ładnie. Oriona też bym przygarnął. W sumie bym wszystko przygarnął tak naprawdę. Bardzo dobry początek tutaj, jeżeli chodzi o Classified e, dla mnie. No, póki co mam grubą przewagę, myślę. Grubą przewagę. Ale tu jeszcze Cyreksik mi spada za dwadzieścia pięć złotych. Super, pięknie, pięknie. Jeszcze kowerty jak mnie zaskoczą mile. Milutko będzie wtedy. Jeszcze tutaj Yellow Jacket za dwadzieścia siedem złotych spadł, więc jest idealnie. Jest idealnie. Myślę, że wydaje, że bitwa na pewno się zwróci. Emeczka, pięknie, pięćdziesiąt osiem złotych. Jeszcze mu tu za pięćdziesiąt złotych Fate wyleciał. Tutaj słabiutko, no ale to już nie będziemy narzekać. No już za, jak za darmo dało, no to za darmo. No w zasadzie zapłaciliśmy trochę za to, no ale, ale tutaj ciekawie się też widzę, że dzieje. Póki co on chyba może już wygrywać, ale nie jestem pewien, nie jestem totalnie pewien. Oj, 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 tu czterdzieści cztery złote mu dało jeszcze. Niedobrze, niedobrze, to już prawie to jest stuwa w dwóch skinach, to jest stuwa w dwóch skinach. Więc jest niebezpiecznie, naprawdę niebezpiecznie. Tu mi jeszcze fejdzik wydropił, ale to za mało jest, to jest za mało. Tak naprawdę on... Uuu, hyperbestia, no. Panie Jerry, żegnamy się, machamy mu, papa Jerry. Tak, dobrze, idealnie. Mamy profit tysiąc dwieście złotych z takiej bitewki, więc bardzo fajnie. E, możemy powtórzyć to, tak? Milspeka, e, Restricta, ale zrobimy tym razem, e, nie pamiętam jak się nazywał ten fioletowy, on po prostu był za piętnaście złotych, więc tak, o, Classified. Coverta sobie otworzymy i otworzymy sobie skrzynkę, e, skrzynkę knife'a, tak? Skrzynkę knife'a jeszcze otworzymy. Jedną i drugą, jedną i drugą i mamy dosłownie już, że tak powiem, od najgorszej jakości do najlepszej, więc zobaczymy, co tu nam zapoda. Fajnie byłoby wygrać tą bitwę, no ale no nie wiadomo, wszystko może się tak naprawdę wydarzyć w tym knife'ie jednym i drugim, tak? Ale te początkowe skrzynki też umieją zaważyć, tak? W tych droższych skrzynkach, więc zobaczymy, co tutaj wypadnie. Póki co milspec dla mnie, więc Jerry, prosiłbym ciebie, żebyś nie zarobił za dużo tutaj na mnie. Classified, okej, słabo, słabo.
Może kowercik? Też słabiutko, też słabiutko. No dobra, pierwszy knife, uwaga. Oj, słabiutko, słabiutko, słabiutko. Może Luxury Knife odda coś? Oj, oj, oj. Dało mu, no niestety, nie tym razem. trzy tysiące leci do niego, no cóż, no. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, widzowie. Więc e, mi się wydaje, że nie ma co się poddawać, tak? Nie ma co się poddawać. Ale spróbujmy sobie odtworzyć... O, wiem co otworzymy sobie. Otworzymy sobie wszystkie, e, do wszystkich broni, jakie tutaj mamy na stronie. Skinki, Uspa, Glocka. E, co my tu mamy? Nie widzę, nie widzę. M P dziewięć, P dwieście pięćdziesiąt, Auga, Skaucik, S G, Galilka. Widzimy, co my tu jeszcze mamy? P dziewięćdziesiąt, Digla. No i lecimy kałasz M K, kałaszek M K, druga M K i A W P. I to od razu na czterech, od razu na czterech, albo grubo, albo wcale. Sprawdźmy, co tutaj zapoda nam. Czekamy na bociki. No, dwieście dwadzieścia cztery złote, tu może być tak z pięćset złotych profitu z takiej bitwy, jak dobrze pójdzie. Bot Ryan, bot Jerry, bot Chad. No dobrze, dobrze, że nie ma Crashera, bo Crasher to ostatnio mnie mocno, mocno zdymał, niestety. No tutaj słabiutko pierwsza skrzynka. Tutaj też, uuu, dwie dychy dla Chada. No to już dobry początek dla niego, nie powiem, że nie. Dwie dyszki. No ciężko będzie go dogonić z tymi dwoma dychami. Tak jak mi się wydaje, no to troszeczkę, troszeczkę mamy przekichane, tak myślę, no. Chyba że Mac, bo Mac też umie oddać dwie dychy czasami, ale Buldożera mu dał za sześć dych. To już on ma osiem dych z przodu, to nie, to już, to już raczej jest yy, nie do wygrania. No niestety bot chat raczej to wygra. Tu mi jeszcze niby Glocka dał za pięćset siedemdziesiąt dwa, ale to, to totalnie nic nie zdziała. To nic nie zdziała. Tu M P dziewięć za dyszkę. No super, ale jeszcze siedem dych ma do przodu. No, z powrotem ma osiemdziesiąt złotych z przodu. Więc yy, raczej już go nie dogonię, no. Tutaj Ryan jeszcze go tam do, dogania pomału, ale ten już się odkuwa. Tutaj tak naprawdę te dropy to, to, to on ma tutaj naprawdę przepotężne. Ryan też ma bardzo dobrze. E, tak naprawdę to ja dostaję tutaj w, w, ciu, w, ciu, w dzirę, w ciurę, nie wiem jak to powiedzieć. E, no mam przekichane, no w skrócie mam przekichane, no. Mocny, mocnego plaskacza dostałem od Chada. No niestety, ten Chad tutaj faktycznie okazuje się gigaczadem. Ale Jerry tu jeszcze skina za sto dwadzieścia dziewięć złotych dropi. No nieźle, nieźle. Ten za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wszystkim dało, no tylko niestety nie mi, no.
Mógł to być under, underdog, no ale no nie pomyślałem, że to tak się wydarzy. No nie pomyślałem, że to tak się wydarzy i tu jest nad tysiak. Tysiak tutaj z takiej bitewki, no bardzo fajnie. E, myślę, że sobie przejdziemy do czegoś ciekawego. No musimy coś tutaj wydropić, widzowie. dziesięcioprocentówki wjeżdżają na rejon. E, siedem siedem Lucky i lecimy, no lecimy, no nie możemy się poddać tak. Musi tutaj spaść coś ciekawego. A jak nie spadnie teraz, to po prostu spróbujemy najwyżej underdoga, coś podobnego stworzyć. Bo Ryan dołączył, okej, okej. I lecimy. Speciality. Okej, mamy to. tysiąc złotych na sam początek. Bot Ryan jest w strachu, także jest idealnie, lepiej naprawdę nie mogło być. Tutaj jest to chyba jeden z lepszych dropów, e, więc tysiąc złotych jak już mam, to jestem bezpieczny, myślę. E, mamy już bitwę zwróconą, tylko mam nadzieję, że on nie wydropi czegoś droższego z tego siedem siedem, bo to wtedy już będzie karambol mały. Ale taką mam nadzieję, że tak się nie wydarzy, nie powinno się tak wydarzyć. Może jakieś glovesy jeszcze by nam dało to tego M P, M P pięć. W ogóle swoją drogą nie kojarzę totalnie tego skina. O, glovesy dało mu. Okej, okej. Mi jeszcze niech da, bo troszeczkę niefajnie by było, jakby coś wydropił. dziesięć procent gloves, okej. I teraz tutaj, żeby mu nic nie dało. Tak byłoby w ogóle sztos, jakby mu nic nie dało, naprawdę. Ja będę zadowolony już z tej bitwy. Tylko bylebym ją wygrał, no. Proszę, proszę. Jeszcze trzy skrzynki, no niech się zlituje nade mną. Ryan, błagam cię, nie drop nic. Daj mi się odkuć, proszę, daj mi się odkuć. No. I ostatnia uwaga. O, o, o kurde. Trzy tysiące z takiej bitwy. No nieźle. No to, to dopiero się nazywa bitwa. Drodzy widzowie, no to jest coś pięknego. Myślę, że jeszcze chciałbym sobie zrobić jedną kostkę, więc zróbmy sobie jeszcze jedną kostkę. Eee, w sumie tak zrobimy może. O, zrobimy tak i tak. Za tysiaka bitwa. Myślę, że będzie w porządku. Spróbujmy, no. Spróbujmy raz coś takiego zdziałać. No niestety nie mogę wypłacić tych skinków. No trudno, nie mają na stanie, to sprzedam. Wróciliśmy, mamy profit nawet ponad tysiaka. Nawet jak wyjdziemy na zero z, tej, z tego odcinka, to też będę zadowolony, bo wbiliśmy trochę expa. I uwaga, ładnie Guardian mi wylatuje za sto trzydzieści osiem złotych.
I kosa za tysiąc złotych, widzowie, za tysiąc złotych. Jaki był procent na to? Jaki był procent na to, żeby taka koska mi wyleciała? zero sto sześćdziesiąt. Bardzo dlatego lubię tę skrzynkę. Dlatego bardzo lubię tą skrzynkę. Odcinek naprawdę wyszedł idealnie. No lepiej naprawdę być nie mogło. Eee, jeszcze jakby dało kosę jedną, no trudno, no ale tutaj jeszcze koskę da. Raczej Arnold nie wydropi czegoś drogiego, więc mamy profit kolejny, potężny, także dwa tysiące trzysta złotych leci do mojego ekwipunku. No i co, drogi widzu, z takim profitem mogę kończyć ten odcinek. Pamiętajcie, że z kodem Kosior macie plus pięć do wpłaty oraz darmową skrzyneczkę Milspeka. Nie zapomnijcie wejść, sprawdzić mojego opisu. Tam macie linki do Discorda, TikToka oraz mojego Twitcha, gdzie robię streamki zazwyczaj w godzinach o osiemnastej. Informacji więcej macie na Discordzie. No i co? No, kończymy ten odcinek z siódemką na koncie. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawiacie łapki, komentarze, subika. No i widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Pozdro.